A w interesie narodu polskiego jest to, by uzyskać reparacje za zniszczenia dokonane przez Niemców w trakcie II wojny światowej. Musimy jednak pamiętać, że jeżeli chcemy być konsekwentni, powinniśmy wystąpić z jednej strony o reparacje do Niemiec, z drugiej strony o reparacje do strony rosyjskiej, ponieważ pamiętajmy, że w latach 50. minionego wieku ZSRR zmusiło polskie władze Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej do tego, żeby zrzekła się reparacji od RFN-u, a ponieważ Federacja Rosyjska jest spadkobiercą Związku Radzieckiego, więc tutaj mamy dwie strony, do których zdecydowanie powinniśmy uderzyć w kontekście reparacji o zwrot tego, co nam ukradli i tych kosztów, które ponieśliśmy w związku ze zniszczeniem naszego państwa. Pamiętajmy, jaka rocznica przypada 17 września. Będziemy obchodzić 86. rocznicę wbicia noża w plecy, gdzie właśnie 86 lat temu strona rosyjska również najechała na nasz kraj.